Tam przyspieszenie.
No nie.
<laughs>
Ale z ciebie paruwa.
Nie, nie!
Wow! On miał pokirumpę!
<laughs> Pokirompę.
Ja wszystko.
I czaiłem się za Joszelką i nie wiedzieli tego.
Mm, muszę chyba się rozbić.
E, no ja muszę niestety się zrespić i obawiam się, że chyba znowu Rena, znaczy Berberta spotkam, a Berbert ma ciężarówkę.
Betoniarka.
<laughs> Jedziesz?
No jadę.
A, a,
No ty ominął mnie, no!
No ja nie wiedziałem, no.
jak? Jaka potężna walka.
No nie, no bo tam...
Byłem...
Hej, z tej strony Yosh i witam w kolejnym odcinku z G T A. Jest ze mną Paweł, Ren i Bertbert.
Siema.
Dzień dobry!
A, a, został.
No i przepchałeś.
O, kogoś rozwaliłeś.
I dzisiaj co będziemy robić?
<laughs> E, tak, face to face, twarzą w twarz!
Dzisiaj face to face.
Wow, wypadłem przez szybę.
Dokładnie. E, to czekajcie, ja tylko to odpalę w takim razie, bo to nie jest takie, to trzeba parę rzeczy kliknąć.
Kurczę. Dobra. Włodaj.
Dobra, dobra, odpalaj, odpalaj.
Tu, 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 tu.
Boję się.
Dobrze, moi drodzy, face to face, czyli twarzą w twarz.
Wiesz, bo nie mam pojęcia.
Berbert z nami po raz pierwszy będzie grał face to face i jeszcze nie wie, o co chodzi. Tu mamy taką panienkę, która nam klaska.
No właśnie, nie mam pojęcia.
Trzeba ją zjechać.
To trzeba, moż, można ją rozjechać, oczywiście.
To jest od razu punkt.
E, po, zachęcam.
Można.
Jak najbardziej. E, ogólnie po jakimś czasie...
Rozjechać ją.
Dobra, to ja tryharduję.
E, e, o kurczę. Wow!
<laughs>
Wow! Ej, to jest
E, ja
Nie.
porąbane!
jeszcze tam nie byłam.
Dobra, słuchajcie, o co tu chodzi, bo ja tu nie mam...
E, e, ogólnie kwestia wygląda tam, muszę się zrespić niestety.
Jedziesz, jedziesz.
O nie.
E, chodzi o to, że musisz dojechać do, do drugiej strony.
No.
No ty!
E, na drugą stronę trzeba dojechać.
Ło, ty żeś środkiem pojechał.
Ja, bo ja, bo ja specjalista za niecałe trzysta.
I e, jedziemy face to face, czyli twarzą w twarz.
Tak.
E, więc staramy się zderzać.
Eee,
E, po jakimś czasie będzie odblokowana możliwość e, ten e, turbienia.
robię, trąbienia, tak.
Turbienia będzie można turbić.
Okej.
No serio?
Wow!
<laughs>
Mam radiowóz!
Ja, Bert, Bert.
O, no nie, no.
I właśnie o to chodzi face to face.
Przepraszam.
Odczucie nowicjusza.
O, radiowóz.
Yeah! Wypchaj się!
Można się respić jakby to
Paweł
No to
tak, wiesz, F K.
policjant!
co, że ja mam tam po prostu pojechać na drugą stronę, tak?
Tak, żeby zmienić auto i tak w drugą stronę też, no.
Tak, tak, dokładnie. No i na przykład nie, i nie spaść.
Paweł Noob, Paweł Noob.
Ale jednocześnie, o! Dobra, z, z, zgniećcie go tam, zgniećcie go tam!
No, muszę się jeszcze raz respić, wiesz? Nie zdążę już go zgnieść.
Dawaj, zniszczcie tam Bertberta! Niech poczuje
Nieprawda.
Da, weź.
Ja chcę zniszczyć ciebie.
moc face to face!
Dobra, Paweł będzie jechał za chwilę naprzeciwko, więc yy, wiecie co robić.
Tak, i mam bardzo potężny samochód.
A! Zostałam przyspieszony.
No nie.
<laughs>
Ale z ciebie paruwa.
No nie, no. I skrzywdzili mnie.
O, spadłeś, dobra.
Bardzo dobrze. Teraz ja cię będę krzywdził. Do
Tak, czyżby?
Dobra.
samego końca. Już nie zależy mi na byciu.
Podoba mi się ten tryb.
Na ukończeniu.
Ta paruwa jeszcze mnie zrzucił.
Joszelka spadła! Ej nie, Bert, Bert!
Dobra.
Fajny tryb, co nie?
Fajny tryb.
Ja już byłam na samym końcu.
Jedziesz po prostu i normalnie twarzą w twarz się musisz zmierzyć. Pyszczkiem w pyszczek.
Pyszczkiem w pyszczek, no to...
Dobra, REN chce dojechać, okej.
<laughs>
Rozumiem to. Ja mam trochę większe auto, wiesz?
Nie! No parówo!
Już. <laughs> Ale to ty sama pojechałeś do tyłu tam przecież.
No bo ja chciałam skontrować i nie wyszło mi.
Ach, ta kontra.
O nie.
Dobra, pyk, pyk.
Bierz go, Berbert, dawaj go.
Dobra, nie, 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 wy, wy. Oho.
O,
Auto nie ma sensu tutaj.
No i dobrze ci tak.
o hi.
Tak blisko byłem.
Porsche!
I bye.
No Porsche brother!
Ja miałam bliżej.
Porsche brother! No.
Bye.
Proszę, ja, ja, proszę, proszę.
<laughs> Przepraszam, nie zauważyłem, co masz.
E, najlepsze jest to, że tu może ktoś mieć na przykład buggy rampę, albo może mieć e, coś bliżej czołgu na
O.
Pan to ma rzecz.
przykład.
What the fuck? <laughs> Co jest?
Ja już się wolałam odsunąć.
No bo ja jestem rozpędzony, ja mam li ciężką limuzynę w postaci właśnie... O kurczę.
Ja się wolałam odsunąć, żeby wam nie wchodzić w
Paweł, schowaj.
Dobrze.
wasze... E,
Dobra, mam wóz F I B teraz.
Serio.
F I B? No dobra.
Yeah.
Ja mam komodę znowu.
F I B, man.
Ja bym chciał cię rozstrzelać. Tutaj, tym działkiem u góry.
Komoda, dobra rzecz.
Zatrzymaj się.
Co ty masz?
Bilety do kontroli, ręce do tyłu.
Nie wiem, ja mam jakąś antenę, no.
Joszelka nara. Nara, Joszelka.
Nie mogę go dogonić nawet.
No i nie mogę już do góry wjechać.
No bo to jest mega, mega ciężka mapka. To jest mega...
Ach,
O kurczę, furorę mam.
fajnie.
Joszelka, jadę za tobą.
Zostaw mnie.
Lambadati furora.
A wiesz, że jestem czwarta na liście? Zostaw to działko.
Na liście czego? O, Berbert, nie, to REN. Pomóżmy Renowi.
Pomóż mu tam, no dokładnie.
Masz.
O, Lamborghini.
O nie, REN.
Ech, żeby cię swędziała pacha.
Co ci się tam stało?
No, pacha na pewno go będzie swędzić.
To?
Nie zrzucaj mnie! <laughs> Ader, dobra.
Dobrze.
A my.
Ła, no ja, co wyście mi zrobili?
Okej, mam tajfuna.
A ja mam coś dziwnego. E, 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 e.
<laughs> Nie, ja też
Nie
Fajnie, Paweł,
spadnę.
mogę tym
teraz wszyscy
Ej, nie,
autem dojechać.
umrzemy.
ja nie spadnę. Ja przejechałem.
Jak to ty nie spadłeś?
Nie mogę.
No nie spadłem, damy radę. Ja to zrobiłem.
A weź.
No, taka sytuacja.
A żebyś
Nie mogę
Yeah.
spadł dalej.
dojechać tym kupa autem. To za kupę, kupowe auto.
Elegancko. Dajcie mi tu coś fajnego. Oj, nie wiecie co mam.
Dajcie ich jakaś
Nie chcę.
Nie, nie masz.
woda.
Ej, Berber, dawaj.
O nie! O!
Tylko pamiętaj, że kwestia jest taka, że jest ograniczony czas. Nie można zbyt długo stać. Dobra, jedź drugą stroną.
No nie.
Joszelka się przestraszyła chyba. No i dupa.
Ja nie chcę.
To jest, to, to jest właśnie to, omijanie. Widzą buggy rampę i omijają.
<laughs> Stary, mam te, mam technikala.
Ja nie chcę. O nie, co ja dostałam za badziew.
No chodźcie, chodźcie, śmiało, chodźcie.
Jaki badziew.
O, jaki badziew tu masz, Joszelka, jak mi przykro. O, Ren!
Dzięki, ale mnie, ale mnie mało podbiłeś.
Chodź tutaj.
Mam podwójne nito, stary, nie dogonisz mnie.
I sama sobie
Dawaj, nie,
Bugowaną rampę.
zjadę.
zacznę mrugać, będzie mi przykro. O, cześć Berbert.
Nie!
O nie.
<laughs> No ty, Pawle, kurde.
O, co, wypadłeś czy ten?
Co to Paweł, nie?
Wypadłem.
Paweł z tego Pawła.
O, czyli Berbert znowu będzie na mnie jechał.
Yy, nie.
Mam podwójne nitro w formule.
Nie? <laughs> Nie!
O, spadłeś.
O, teraz auto, które was penetruje.
Ale ja też spadłem. Niestety, ale spadłem, Berbercie, więc
Penetrator.
Nie!
jadę.
Czemu spadłem?
Jadę, jadę w twym kierunku, obawiam się.
Hej, Ren. Ja mam, ja nie mogę zjechać tam na dół, bo ja nie, nie zjadę już z powrotem, ja się nie mogę nawet zatrzymywać.
Użyj nitra na X.
Nie!
Użyj nitra na X.
Też byłeś niewidzialny, ha.
Uh!
No nie, no i ja już spadnę, bo się
No właśnie o to chodzi, że ja staj... że jak
Nitro na
zatrzymałam.
za długo jesteś po prostu ten, to stajesz się po prostu duszkiem i już musisz
X. Nitro na X, Joszelka.
Ale to jest auto, które, na które nitro nie działa, bo on się
dojechać.
Co to za dziadostwo dostałem?
rozpędza do czterdziestu i to jest wszystko, co robi.
Nie przejmuj się, jestem duchem.
<laughs> Mimo wszystko, o nie.
No, no, Fren!
Dobra.
Fren? O, Fren, dobra.
Fren.
Może szybko, żeby ten badziew wymienić.
O! A co to normalnie dostałem ciekawego?
Proszę cię, nie!
O, poti poti ja.
<laughs> Ta presja. <laughs>
Nie, nie!
Wow! On miał pokirumpę!
Co poti
Ja w życiu,
I czaiłem się za Joszelką i nie wiedzieli tego.
Ja w ogóle, ej, a,
ja w życiu nie dojadę.
O!
no dobra. Muszę się chyba zrespić.
Ja tym technikalem nie mogłem dojechać, Joszelka.
Spoko, oni się będą
Ej, co to jest? Mam
Będzie dobrze, spokojnie.
znęcać.
finger policyjny, co?
Oni się będą znęcać teraz.
No najlepiej. Patrz, patrz, ja to zrobię, patrz, ja to zrobię, ja przy...
Nie zrobisz.
Dobra, dupa.
Nie zrobisz.
Nie zrobię. Ale spokojnie, buggy rampy nie będzie miał długo. W pewnym momencie będzie musiał, o.
<laughs> Dogonić czołówkę.
Proszę się tam ze mną nie znęcać.
Dawaj go, patrz.
Jak ty to turbo, kurde, włączasz
Pod
Na X.
ciągle?
X-em, pod X-em masz nitro.
Aha.
O ja cię kręcę, co ja
To fajnie. Dopiero teraz o tym.
Specjalny dodatkowy trybix.
dostałam. Ja cię kręcę.
Jaki? Jakim, jakim cudem na tym kurde czołgu jesteś szybszy niż ja z taką sportówką?
<laughs> Bo jeszcze jest chyba przyspieszenie. Więc ja, ja do...
No diabli
A.
Co wy zrobiliście?
to wzięły, no.
Wszyscy, wszyscy w ogóle...
Przepraszam, Berbercie.
O co ci chodzi?
Wszyscy w ogóle gdzieś pojechali gdzieś tam na wygwizdowo.
O co ci chodzi? Pytam się. Pytam się, o co ci chodzi.
Paweł, zostaw mnie. No.
Nie, no i,
Nie.
No i dobrze ci tak.
i przy obaj się stegowaliśmy.
Dobrze ci tak.
Ja. Dobra. Hopsam, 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 jedziemy.
Nie, nie, nie.
Go, go, go.
Yoshi.
O co chodzi?
Lubimy się, prawda? Tak.
No tak.
No ta, no.
No nie znowu Paweł ma swoim wielkoludem.
Tak. <laughs>
No.
<laughs> Chuj. Siema.
No dachowanko, no tak, tak.
Wielkolud przybył. Wypadł, typie.
Nie wypadam, ląduję grę o gładko tutaj.
<laughs>
Uuu. Um,
Wow, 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 wow.
<laughs> No nie.
Ja nie spadłem.
Ren, jak mi przykro.
Zaraz cię dogonię.
Co ci się stało? Ren.
Bo to stanie się tobie krzywda.
O nie! Bert, Bert! Chłopie! Chłopie, nie tym, nie tym!
Mm, muszę chyba się rozpić.
E, no ja muszę niestety się zrespić i obawiam się, że chyba znowu Rena, znaczy Berberta spotkam. A Berbert ma ciężarówkę.
Betoniarka.
<laughs> Jedziesz?
No jadę.
A, a,
No ty ominął mnie, no!
No ja nie wiedziałem, no.
jak? Jaka potężna walka.
No nie, no bo tam Berbert ciężar...
Byłem, byłem na byłem na skraju.
Berbert ciężarówką jedzie, tego się nie da po prostu pominąć.
O nie, już!
Jak się nie da? No buggy rampem się też nie da.
Byłem tam na skraju.
No daj przesu...
Wracaj skąd przybyłeś.
Daj...
Czekaj, bo utknął.
To była epicka walka.
A żebyś spadł!
Ej, no nie mogę pod to podjechać.
Gdzie jesteście?
O nie, nie,
Rywale?
Wypchnij go, wypchnij go,
nie.
No
Znaczy
wypchnij go tam!
i już nie mogę.
przyjaciele?
No i tyle z zabawy.
O. Ja na miejscu Berberta bym...
E, wszyscy byliśmy tutaj.
O!
O, okej.
Dzięki! Nie dojadę już.
Berbert dojechał już. Berbert dojechał już w tym momencie.
<laughs> Nie.
A to to jest skończone?
Tak.
Tak, tak, to jest ograniczona ilość, tu jest dwanaście tych rundek.
Aha.
Ja jestem na ósmej chyba.
Ja nawet nie wiem, bo nie widzę.
Ja ma jestem mam na progresie.
Joszelka, to ty? Nie, to Ren.
Ja mam pięćdziesiąt osiem procent, także...
Ej, no.
Mm,
Ty, ale ładny kajman, Renie.
Wypad, wypad!
Dzięki.
nie dojadę już.
Go!
Sumo.
No przesuń się!
<laughs> Super.
<laughs> Dotknęłam.
<laughs> Dziękuję.
To było złe.
Bardzo dobrze to zrobiło.
Joszelka, to jest zł, zł, zło.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Ja tym nie mogę przepychać w ogóle.
Ja cię tylko dotknęłam.
No poważnie?
Masz. <laughs> Zatrzymaj się.
Nawet aż, aż mnie, aż mnie wróci.
Jestem tutaj teraz szeryfem z filmu Auta.
Ej, co ty masz w ogóle za furę?
To jest Hermes policyjny.
Z filmu Auta.
No?
Zatrzymaj się.
Nie!
Nie ma szans, że dojadę tam.
O nie, znowu mam śledzie na...
No Joszelka, no i, no i jak...
No, no
<laughs>
Nie, no...
Pawełek, no.
Na ósmym, no...
Pawełek.
Dotknąłem.
No i wygrał,
No i co ty
Patrzcie, Berbert zamiast Berberta.
patrz jaki, jaki wąsacz wygrał.
robisz?
<laughs>
No wąsacz, jako jedyny.
Ty wąsiorze jeden, dobra.
Ja nie powiedzieliście mi, że tu można
Pora na kolejną rundę.
Dobrze.
wygrać, no.
Dobra, moi drodzy, runda numer dwa. Na nowej, innej mapce.
Dokładnie.
Takiej bardzo nietypowej.
Teraz zobaczymy, czy będzie lepsza.
To jest taka w stylu Bieszczady Edition, czyli serpentyny.
Okej.
O nie.
Bieszczadyn
O nie.
Tak.
Edition.
Tak jest!
Okej. Na...
Zesracie się. To znaczy, będzie dobrze. Dobra, spokojnie, ciśniemy. No i już, no kto to był?
No nie.
No Bert, Bert, no i co
Dawaj,
Ale to nie ja byłem.
zrobiłeś?
współpracujmy.
Jak nie byłeś ty?
Eee, dobrze. To ja powoli.
Rozejm,
Ja
Musiałeś być ty.
rozejm.
sam byłem popchnięty.
Dobrze.
<laughs>
Tylko że dostajesz przy-, przyspieszenie ode mnie.
To jest serpent. No możliwe, że tam ten, o.
Berbert z tyłu jest.
E, niby nitro się włączyło, ale powiem szczerze, nie wiem, czy bym z niego korzystał na tych zakrętach.
To zależy.
O, utility truck.
Eli.
Dobra.
Eli.
Zaraz was zepcham.
Czekaj!
<laughs>
Dobra, zmieniłem się, jest!
No dobrze, że się zmieniasz.
Chyba wiem, co miałeś na myśli piruety,
O.
Co ty masz za jakiś tutaj...
Paweł. No.
Ej, co on takiego dużego ma?
Chcesz mnie przepchać?
Popchnę cię. Popchnę cię.
Nie, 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 nie zobaczyłem, że mam zakręt tutaj.
No zakręt jest, uwaga.
Dobra, chyba Berber, Berber będzie na ciebie jechał. Ja postaram się szybko uciec przed Renem, bo Ren tutaj widzę, że...
Co ty, nie dogonię cię. Dogoniłbym cię, gdybym...
Wiem, ale na twoim, w twoim kierunku będzie jechał Bertbert, chyba że go strącimy.
Au!
Dogoniłbym cię w momencie, gdy spadałbym z wysokości.
Nie!
Wracaj, Paweł.
Tylko to się tak nie miało skończyć.
O nie.
Ria.
Face to face!
Uuu, powiem wam, że fajne samochodziki teraz.
Dobra. Twarzą w twarz, Bieszczady Edition.
Stary, nie, nie dasz rady, mam, mam taczki załadowane jeszcze tam.
To ja spróbuję, to ja spróbuję, patrz teraz.
<laughs>
Patrz, Ren, ja teraz chcę spróbować.
Nie, Paweł!
Nara! Nara!
O nie, dwóch takich wielkich.
Nara!
Uciekam.
Dobra, jadę dojechać, jadę dojechać. Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Wow!
Zapomniałem, że mam nitrusa.
Wow, chłopie!
Ty!
<laughs>
Patrz na to!
Ła!
O, pff.
No nie, dajcie mi
Dawaj jeszcze działkiem!
Pierwszego dostał.
dojechać, dajcie mi dojechać tym
Co on dostał?
No weź Pawła tutaj zepnij.
multiliki.
Karararara! Karararara!
No Paweł Paruwo, ty grubasie jeden. No Ren ma jeszcze lepszego.
To jest Berber?
Ło.
Karara! O kurde.
No ty!
Zepchnął mnie! Znaczy, te, podbił mnie.
Bardzo dobrze, dostatecznie. O nie.
Wziął mnie, podbił po prostu. Dobra, spokojnie.
Fajne, nie?
Nie, ej, co jest grane?
Nie.
<laughs>
No
No bez jaj!
Paruwo, nie dotykaj mnie!
Co to było?
Co za łobuz, dobra.
Ja cię tylko dotknąłem leciutko właśnie.
Nie dotykaj mnie!
Czemu ja dostaję same sportowe fury?
Dawaj tutaj. Gdzie wy jesteście? Chodźcie.
No bo my mamy tutaj tak ten.
Co on tam ma? Berber też jakiegoś grubasa dostał.
Nie. Masakrę dostałem.
Tak? A. No chodź, no, Ren.
Właśnie mi dostaję samych...
E, e, e. To mnie pchasz. Zostaw moją Riatę.
<laughs> e, Okej, teraz mam jakąś lipę.
Ała.
Ja też.
Spekter.
Argento.
Dobrze.
Dobra, jadę. <laughs> Co tam chciałeś?
Ja, czekaj, dawaj, go, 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 go!
On mnie chciał dotknąć. Mam tylko trzynaście!
Chciał cię...
<laughs>
<laughs>
E, widzę, że spadliście, dobrze.
O nie.
No bo chciałem Rena zepchnąć za wszelką cenę.
No, ja nawet jeszcze lecę.
Za wszelką cenę. To jest właśnie to, jest właśnie to.
Tak.
Za wszelką.
Za wszelką cenę.
Au!
O, teraz chcę Berberta zepchnąć za wszelką cenę.
<laughs>
Papa Berbert. Będziesz jechał na czołówkę. Face to face to ma być face to face. Ktoś musi jechać na czołówkę.
Ładnie.
Ej, Berbert w ogóle pojechał.
Ktoś musi jechać na twarz.
Wziął, skoczył normalnie.
No co jest?
Wow!
No.
Wzięła mnie, wybiła.
A Argento
Kurde!
Wow!
Turbo.
<laughs> Chciałem go tak boczkiem trafić tutaj, żeby... <laughs>
Dobra. Ej, policja tam jest. Renty policjancie.
Zatrzymaj swój pojazd, jesteś niewierny zasadom.
O, mam elektryka. Elektryk też ma nitro?
Dobra.
Pewnie, że tak.
Oczywiście, że każde auto ma teraz nitro.
No.
Niewierny zasadom, zatrzymaj się.
O, co nie wier... Co, co ty gadasz? Halo, co tam? Nie ma, nie ma, ja tu wezmę teraz jakieś turbo, zobaczysz.
Co jest? Berber, co uciekasz?
O, bez sensu.
Uciekam.
Co uciekasz, no?
Patrz teraz!
Boję się ciebie.
Yeah! Dawaj, zniszczymy ich.
Dobra, też mam fajny. Mam <laughs> Brutusa.
Dobra, dawaj, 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 jedziemy, zniszczymy ich! Patrz teraz!
Bo!
Mam Apokaliptę Brutus.
Joszelka.
Co byś chciał?
Dawaj, Berbert. Berbert, dawaj, bierzemy Berberta, patrz jakie mamy.
Dobra.
No chłopie, no i zrzuciłeś mnie!
<laughs> Ja też spadłem, ale
No i tak to jest, no niby współpraca,
No, Paweł
fajnie.
współpraca, a finalnie jest co?
padli, no.
Jest jak jest po prostu.
Finalnie jest, że jestem samotnym wilkiem.
O, podoba mi się.
Więc to po prostu tak, tak, tak się nie będziemy bawić.
Podoba mi się.
Ej! Ja chciałem Bertberta ściągnąć.
Podoba mi się.
No i ściągnąłeś. On cię ściągnął na zbugowanej rampie.
No chyba Majty.
Majty? To
Co za normalnie?
Ściągnął
ja nic nie wiem.
Dobra.
cię majty i powiedział, e, proszę się wychylić.
Ej, co się zrespiłeś?
Ej, w ogóle...
No nie, tak się przestraszyłem, że spadłem.
Ej, w ogóle, że ten, karetka ma... No nie, no Berbert, jak mamy cię ten zepchnąć?
<laughs>
Ja mam karetkę, chcę zepchnąć kogoś. Patrz teraz!
Nie, to się nie...
Ej, nie!
Karetka poleciała.
To jest ściana!
No co on zrobił?
Ja myślałem, że ja przelecę.
Uuu, ja też chcę. Ja też chcę się pobawić tak, Berber.
Jak mnie ograł? Chciałem w niego wjechać i się rozpędziłem i wiecie co zrobił?
Tylko nie możesz długo stać.
Zrespił się.
Nie możesz długo stać. No i już jesteś niewidzialny.
Zrespił się.
No, już teraz jest... Nie...
On się...
<laughs> Berbert sam.
On się zrespił.
Niewidzialny, nawet jak się zrespisz.
Nie, no Joszelka, poważnie też masz buggy rampę i jedź pani.
I to jeszcze fioletową.
Ja nie mogę.
Paweł lata cały czas.
Woo!
No to jest, to, to jest właśnie
Nie.
Eee.
zabawa, nie? To jest, to jest po prostu zabawa. Face to face, twarzą w twarz.
Dobra, teraz im dam radę.
Woo! <laughs> Fajne.
O, dobra, nara.
Ja nie mogę.
O nie.
I, i masz fajny sprzęt, fajny samochód.
I co się tam respisz?
Nieprawda, nie wiem, o co ci chodzi, powiedział, że będę migać.
Wypad, Renie!
To ja jestem.
Ja tu jestem.
Wy... A to Bert Bert, przepraszam. A to,
Woo!
Nie, nie, dobrze, tym razem nie wypadłem.
to, to żegnaj, Bert Bert. Karetka to karetka.
Nie wierzę.
Chciałem kogoś zepchnąć, to zepchnąłem. Joszelka, żebyś teraz mrugała, zostaw mnie. Nie, ja już teraz nie, Joszelka, nie!
O!
Woo!
Co jest?
Ja nie mogę. Aż zacznij mrugać, kobieto,
Joszelka.
Teraz mruga.
zacznij mrugać.
Nie uwierzycie, co zostałem.
Ach.
No, co?
Nie widzieliście tego auta jeszcze dzisiaj.
Patrz, nie!
Nie, jeszcze nie.
Czy to jest Ren?
No nie, znowu.
Czy Ren? Ren ma... Czemu same buggy rampy dostają?
Ja nie mogę.
Żyję.
Woo!
A ja już w ogóle... Ja chcę być, ja chcę być mrugający. Ja, ja, nie, ja muszę przejechać w końcu.
Cześć, Bert, Bert.
Ja cały czas karetką jeżdżę.
Yoshi, czemu jedziesz Teslą?
<laughs>
Kto to jest?
Jadę Teslą? No tak.
Berbert, idź pan stąd.
<laughs> Co jest grane?
Ren, ja cię widzę.
Nie, Paweł, Paweł.
Patrz.
Dogadamy się.
Nie.
<laughs>
Wy, wypad,
No i
Wypadł, suń się stąd.
wypad, dobrze, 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 dobrze.
niestety.
Żegnaj.
Ty.
Niestety.
Ja teraz jadę do jech... Nie, Ren, nie, chłopie!
<laughs>
Ja, od...
Karetka!
ja już jestem cały czas na tym samym tym.
O nie, znowu rampa.
O.
A!
Co?
I to mnie przepychasz!
Myślałem, że, myślałem, że Berber rampę teraz ma.
Ja...
Paweł!
Nie, czekaj, ja chcę...
Paweł!
O, dobrze, Ren teraz będzie
Paweł, o.
No jak?
mrugał. Świetnie.
Przecież jechałem!
No ale niestety, czasowo.
Żal! Żal!
No, to ten. Yy...
O nie, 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 Pawełku, spokojnie.
O nie, Paweł ma rampę. Nie bój się, będzie dobrze.
<laughs> A to ja
On jest szybszy
Spoko, loko.
jadę.
ode mnie, on jest szybszy ode mnie.
Idę sobie pomrugać tym duszkiem e, Renikiem.
Tak jest, chodźcie, chodźcie, śmiało, zapraszam.
Nie.
<laughs>
Idź, odejdź ode mnie.
Chcecie się pobawić? Proszę bardzo, chodźcie, pobawimy się.
Ale checkpoint z takiej strony tutaj? Dziwne.
No, też tak miałam.
Future Shock Impaler?
O nie!
Wow! <laughs> O, siema Paweł.
O, je, trafiło mnie!
Siemano.
Wypadnę! To na pewno.
Czekaj, chyba sobie zawrócę teraz.
Reinhardt.
Chyba sobie zawrócę.
O, hej Ren.
Berbert jedzie? Ej, no
Paweł, nie zrobisz mi tego.
<laughs> Jak strzelił?
O, jak poleciał.
Jednak zrobił.
No śmiało, jedźcie, jedźcie, no.
Dobrze, dziękuję.
Ej, dobra, przeżyłem.
Ale to takie...
<laughs>
O.
<laughs>
Ale wiesz co, nie ma problemu, wiesz co, bo ogólnie patrz, z której strony ja jadę, nie, więc...
Nie ma problemu.
Nie ma problemu.
No problem, man.
Ale dobrze, że mrygasz.
Nie, już mru... Ej, bez jaj, czemu tak szybko mrugam?
<laughs>
<laughs>
Wy to normalnie z pięć minut tam jeździliście.
Porobiony. Nieprawda. Tak samo było.
No, ja długo jeździłem. Mam wrażenie, że długo
Strasznie długo jeździliście.
No bo im więcej podbijesz, tym więcej masz buggy rampę.
ja jechałem.
<laughs> Prawda.
Nieprawda.
Nie ma.
Jo.
O, prawie chciałam, no.
A masz!
Yoshella w ogóle ma pierwsze miejsce.
Au.
Jest na ostatnim.
No dlaczego tak jest?
Ja w ogóle mam Formułę jeden.
<laughs> A.
No nie no.
Wow! O.
Poważnie. Tym nic nie przepchnę znowu.
Nawet, nawet, nawet X-a tam
Jak mam auto, które jest mega do przepychania, to nie, nie ma, po prostu buggy rampy macie.
zaparuwa.
A jak mam auto, którym nie mogę przepchnąć,
No to, ale
O.
bo zatrzymuję się...
No nie.
marudzisz, ale
No patrz,
O, co tu się stało?
marudzisz.
no patrz na to! Ja Berberta walnąłem na pełnej
Ale marudzisz i ojczysz.
I odleciał.
i odleciałem, nie?
No.
Ale on też odleciał. <laughs> Co to
Dobra,
Yoshi.
było?
spokojnie, na szczęście wróciłem na tor.
No co robisz mi?
O. Ten buggy ramp, którego nie miałem.
Masakra, nie? Ja mam siódme dopiero. Na siódmym jestem.
Mam ósmy.
Ja nie wiem, na którym jestem, mam osiemdziesiąt procent.
Cześć. Ogólnie się mnie teleportowałeś, ale to tak
Dziewiąty, okej.
O!
tylko... Nie ma.
Nie możesz być pierwsza.
Dobra, jedź, jedź chłopie, jedź.
No nie, no serio, Prius.
To nie mogę.
Nie możesz.
To nie mogę.
Nie dam jej rady.
Wszystko mogę. Wszystko mogę.
Dobrze. Dobrze, Toyota Prius, idź z tym.
<laughs> Żyję, żyję.
<laughs> Dopnij go, dopnij, wypnij
Dobrze.
Żyję, żyję. No nie, no żyję jeszcze.
go tam. No co żyje, nie ma.
O nie.
<laughs> Muszę...
Tylko poczekajcie.
Jedź, jedź, ja chcę dojechać tylko. <laughs>
Co chcesz dojechać? Wo, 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 dobra.
To ja sobie to muszę tak ten.
Wow, wow, wow.
Dobra, jadę.
A, dobra, dobra.
Jadę.
Czym jedzie Joszelka?
Nie udało ci się.
Jadę.
Niemożliwe, naprawdę, Joszelka, musisz
Co,
Jadę.
mieć coś takiego?
znowu dostała buggy rampa?
Nie, dostała jakieś wielkie coś.
No Paweł, no.
No co jest? No i wszyscy musieli mnie ominąć, no.
E, papa Bert Bert.
Dzięki.
Nie ma za co.
O, ja jestem już drugi, nieźle. Dzięki.
Nie!
No <laughs> ominął mnie.
Prawie, prawie, prawie mi wjechała, nie? Czekaj, ja z nią zrzucę. Zrzućmy ją! Fokus Joszelka, fokus Joszelka!
A! O Jezu.
Joszelkę trochę będzie ciężko zatrzymać.
Nie dałem rady. Nie dałem rady.
To będzie się, patrz!
A jednak.
No Paweł, no znowu.
Od tyłu ją wziąłem!
Chciałam.
Od tyłu ją wziąłem, wzięliście pięknie!
Berta chciałam.
Od tyłu działa.
Yy,
<laughs> Aha, dzięki. <laughs>
yy, dobra, czekaj, ja, jedziemy z Joszelką jakby co teraz.
Mhm.
Yy, współpraca.
Uniki.
Współpraca, współpraca! <laughs> Joszelka sama spadła.
Półuniki.
No bo to tak działa.
Weź tą to...
Ja chcę się pozbyć tego Priusa.
No, no to zrzuć go tam, zrzuć
O, co ja mam?
Nie, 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 nie.
go, zrzuć go!
A, ale masz mini.
Mam Jasia Fasolę po tuningu.
Dobra, czekaj, dobra, dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Masz Jasia fasolę po tuningu.
O nie, nie, Joszelka znowu.
To jest.
Ej, no i co jest grane? Czemu Joszelka tak długo jeździ?
No bo to nie jest ten.
<laughs> Ło!
No i zepchnął mnie ten mini.
Ja, no, ja chwila, ja chwila, moment, jest kupa.
<laughs> Zepchałem ją na mini.
Zepchnął mnie mini.
Zepchałem ją.
W ogóle co to za auta dostaje jakieś takie, co to ma być?
Ja, Jasią fasol, Jasiem Fasolem zepchałem ją tylko.
No poczekaj, e!
<laughs>
Zepchnij tam tego Jasia fasolę.
Wpadłeś?
No nie, no ty go
O, nie.
Nawet nie dotknąłeś mnie nawet.
musnąłeś.
No to dotknąłem cię.
No co jest?
Au!
<laughs> Powodzenia dojechać tym ciężkim czymś.
Taka sytuacja. Uwaga!
<laughs> Ciężkim klocem.
Nie, czekaj, daj mi dojechać, daj mi wjechać.
Nie.
Nie, nie daj mu dojechać.
Ja jestem ostatni, ja wezmę sobie wóz techniczny albo coś takiego wypasionego. No i nie mam znowu.
Dobra, co się, co się cofasz?
Znowu jakaś lipa.
Nie, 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 nie.
Co się cofasz?
<laughs>
Berber, co jest grane? Nie!
O, o to chodziło.
Patrz, ale przeżyję. Nie, nie przeżyję tego.
<laughs> O to chodziło.
Ty mini, widzę cię.
Nic nie widzisz.
Berber, co tam masz fajnego?
Ej, Joszelka tu jedzie.
Nie zepchniesz mnie.
No nie, no powaga.
Czemu sam spadłeś? Sam z siebie.
No bo, no bo tu się nie chce zatrzymać.
Czekaj, bo muszę jechać. Jadę.
Eee, ej, no bez wozem.
<laughs> Ja pierniczę.
Ona cały czas... No ja, ja... Nie, no to jest niemożliwe po prostu. Ona już dziesięć razy się respiła. Ona pół odcinka jeździ tym normalnie tym dużym bydlakiem.
No, o co ci chodzi?
Ja chciałem ją w bok uderzyć, uderzyłem w bok i się odbiłem, jak od ściany.
Gdy to śmierdziel.
Patrzcie, już noc się robi w grze.
Dobra, to ja wjeżdżam do mety. Macie y, minutę.
Tam jesteś minutka.
Nie wjeżdżaj!
Wjeżdżam.
Oszukisko!
I zaraz dam normalnie. No i wjechała.
Nie,
No
Mamy
oszukiska.
wjeżdżam.
pięćdziesiąt dziewięć sekund życia. Berber mi siedzi na
pięćdziesiąt
Dobra.
dupci.
dziewięć sekund.
Wbijam, wbijam, żebyśmy ukończyli.
Zabawy.
Uhu!
Dobra.
Dobrze.
Pięknie.
Jaś fasola na drugi. <laughs>
<laughs>
Okej. Dobra, moi drodzy, i co chyba tym symbolicznym akcentem będziemy kończyć ten odcinek.
Tak,
Berber
Jeszcze niech Berber
dokładnie.
jeszcze, jeszcze jedzie.
dojedzie. Symboliczny akcent to będzie dojazd Berberta.
<laughs>
Tak.
Do mety, a nie jako...
Symbolicznie Berber dojedź.
<laughs> Nie.
Eee, chyba upadek.
Dobra, ogólnie chyba Berbertowi się może nie udać.
Fajnie.
Masz trzydzieści sekund, Berber.
Tak, jakby.
To nie
Masz trzydzieści sekund, żeby
Wierzymy w ciebie.
hamuje.
dojechać. O zachodzie słońca.
Zdążysz.
Wierzymy w ciebie. Użyj hamulca na zakręcie.
Piękny zachód słońca. Musisz to zrobić. dwadzieścia cztery sekundy.
No,
Oho,
Czujesz
nie stresuj go, bo
no...
presję.
jeszcze spadnie.
Czujesz presję.
<laughs> Jak ja
Znowu spadnie.
dziewiętnaście sekund.
widzę te zakręty, jak bierze, to tak.
Tak.
Presja jest, ale chyba się uda
Dobra. Dobrze. Ostatnia prosta.
Chyba jednak zdąży.
i...
I tym
Bardzo
dziesięć sekund.
symbolicznym akcentem trzymajcie się.
ładnie.
Pa, pa.
Na razie.
Pa, pa. Do następnego.